Hej moi mili, jakiś czas temu na Instagramie i na Facebooku dodałam zdjęcie maski peelingującej firmy Botanical Care i ona się nazywa Exfoliating Foot Mask. Słuchajcie, ta maska jest dostępna za 19 chyba 90 w drogeriach Hebe. Też jest gdzieś tam w internecie, gdybyście miały na nią ochotę. No i spotkałam się, większość z Was była zadowolona z tej maski i mówiła, że daje efekty, jednak było kilka osób, o których ta maska nie zadziałała. I teraz chciałam Wam powiedzieć, jaka była ze mną sytuacja, opowiedzieć Wam, co robi ta maska. Ta maska to są takie dwie skarpetki, słuchajcie, które mają za zadanie, wkładamy je na 60 do 90 minut i po tygodniu do 2 tygodni zaczyna nam schodzić cała skóra, cały obumarły naskórek. No i chciałam Wam powiedzieć, że użyłam ja i użył jej mój narzeczony i obydwojga z nas ta maska przyniosła efekty. U niego po tygodniu, u mnie po dwóch. I jak to wyglądało? Odcinamy tą maskę, otwieramy opakowanie, znajdują się tam dwie skarpetki, odcinamy górę tych skarpetek i wkładamy na stopy, właśnie nosimy 90 minut. Ja na to jeszcze wsadziłam skarpety, żeby ta maska miała ciepło, żeby lepiej działała. No nie jest to bardzo przyjemne, ponieważ ona jest no, zimno, trochę pachnie w ogóle spirytusem po otwarciu. I słuchajcie, właśnie stopy przed tym myjemy wodą i po tym myjemy wodą. Ja nie używałam specjalnie wody z mydłem, bo nie wiedziałam, czy właśnie mydło nie zneutralizuje działania z racji na odczyn zasadowy, więc wolałam tylko umyć przed i po właśnie wodą samą. I właśnie po tej masce nie widzimy żadnych zbytnich zmian, ewentualnie stopy mogą się wydawać takie trochę lekko suche. I tak właśnie po jakimś czasie, w zależności od, w zasadzie to nie wiem w zależności od czego, ale jednym po kilku dniach, innym po dłuższym momencie zaczyna schodzić skóra. Ta skóra no, u mnie schodziła płatami, także musiałam chodzić spać w skarpetkach, bo no byłoby to po prostu trochę niehigieniczne, nie za bardzo, żeby budzić się w tym martwym naskórku. I stopy w tym momencie są naprawdę bardzo ładne, wygładzone, bez jakiejś skóry, bez również odcisków, bo to też usuwa odciski. W ogóle ta maska jest na bazie owocowej zrobiona i ona ma taki składnik bardzo mocno nawilżający, który w nadmiarze powoduje to, że zaczyna nam schodzić skóra, więc na tej zasadzie ona działa.
I teraz podtrzymuję ten efekt, robiąc peeling stóp i kremując je. Stopy są naprawdę jak stopy Bobasa. Tylko jedno, co mi się nie podobało, no właśnie, że przyszły upały, a ja nie za bardzo mogłam pokazywać te stopy, no bo wyglądało to, wiecie, tak bardzo, bardzo źle, jakbym miała jakąś chorobę, łuszczycę co najmniej, dlatego musiałam chodzić w zakrytych butach. Niemniej jednak u mnie zadziałała, no wiem, że niestety nie u każdego, ale polecam Wam spróbować. Jak nie tej maski, to jakiejś innej farby, maski. W każdym bądź razie, no, jest to fajna sprawa. Kupiłam już dwie maski dla mojej siostry, jedną maskę dla mojej mamy, bo też jest spragniona. Mój tata powiedział, że nie zdoła, nie wytrzyma takich tortur 90 minut w takich warunkach mokrych, także no nie wiem, może jak zobaczę efekty u mamy, to się jakoś przekona. To tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, za uwagę. Jak zwykle zapraszam na Facebooka i na Instagram, bo tam dzieje się więcej, tam się dzielimy większą ilością swoich opinii, zarówno Wy, jak i my, na temat kosmetyków, więc naprawdę warto. Buziaczki, pa pa!